Dziękuję bardzo w takim razie za spotkanie i spotykamy się w środę o godzinie 11:30 na wspólnym posiedzeniu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Nie.
W środę o 11:30 gdzie?
Przepraszam, do Pana pytanie. Nie, bo to będzie czytał Bartosz. 105A. Sala 105A.
105A, ale w najbliższą środę, tak?
Tak, nie,
Do widzenia.
Przed sesyjną 26.
przed sesyjną.
Czyli 26.
Mam do Pana prośbę, na jaki adres Panu wysłać te informacje.
26. To znaczy obiecała Pani, że udzieli Pani wywiadu na ten temat od razu po komisji.
Ale nie do kamery. Dobrze?
To znaczy jak nie do kamery, to znaczy do czego?
Nie lubię kamery, wie Pan, to jest
Aha. Czyli wywiad audio, tak?
audio.
Dobrze, to zrobimy tak, że ja kamerę odwrócę w tą stronę, tak? I to będzie wywiad audio, a tu będzie, nie wiem, może będzie widać te takie piękne, o, te piękne książki, jeżeli Pani...
Bo ja rozumiem, że Pan chce to umieścić w internecie, tak?
Nie, ja bym chciał znać prawdę, tak? To znaczy chciałbym dowiedzieć się przyczyn utajnienia tej komisji dzisiejszej, czy jest to zgodne z prawem, ponieważ poprzednia sytuacja,
To znaczy, proszę mi powiedzieć w takim momencie, czy ja mam Panu na piśmie to napisać, czy te...
no na piśmie to później, natomiast w tej chwili mnie interesuje sprawa taka życiowa jest. Ja przyszedłem, spóźniłem się, dzień dobry, spóźniłem się i wchodzę i okazuje się, że akurat trafiłem na tą część tajną posiedzenia Komisji Kultury. I teraz chciałbym się dowiedzieć, dlaczego ona była tajna.
Proszę Pana, tak jak i poprzednim razem omawialiśmy kandydatury zgłoszone przez dyrektorów różnych muzeów, kandydatury do nagrody prezydenta za Dnia Muzealnika. Zgodnie z prawem polskim, zgodnie z konstytucją, tak jak już Panu wspomniałam, zgodnie z ustawą o dostępie do informacji publicznej, osoby nie będące osobami publicznymi, osoby fizyczne mają prawo do prywatności. To jest prawo ich konstytucyjne, w związku którego ja mam zamiar bronić. W związku z tym omawianie ich dorobku, ich pracy, ich jakości ich pracy, które związane jest z pewną oceną, nie za to, że ktoś pracuje źle, tylko za to, że ktoś pracuje dobrze, jest prawem, którego po prostu prawem prywatnym, tak? Które zgodnie z tymi zapisami ustawy jest chronione.
Tak, Pani Przewodnicząca. Te kandydatury to były osoby zatrudnione przez Urząd Miasta, czy przez samorząd, czy były to osoby zupełnie, zupełnie nie Niewyróżniające się zwykli mieszkańcy, którzy...
Różne, nie, proszę pana. Nie, to były osoby Właśnie były to osoby wyróżniające się pod względem jakości pracy, zatrudnione.
Tak, ale ja bym skończył to pytanie. Czy to były osoby takie zupełnie anonimowe, nierozpoznawane, nieznane, tak?
Mhm. Tak, tak, dokładnie tak.
Zupełnie nieznane. I te osoby chcecie nagrodzić, rozumiem.
Tak.
Tak? Za to, że pracują. A w jaki sposób one pracują?
Że pracują dobrze.
Znaczy, co one robią?
Pracują? Proszę pana, no pan teraz chce, żebym ja panu opowiedziała, jakie jest uzasadnienie.
Bo tu czytam nagrody prezydenta z okazji Dnia Muzealnika.
Każdy z tych osób.
Czyli rozumiem, że to są pracownicy muzeów, tak?
Tak. Tak.
I to są wyróżniający pracownicy muzeum, którzy by nie chcieli ujawniać swojej tożsamości.
Wyróżniający się pracownicy. Ja coś panu powiem. Proszę mi powiedzieć, czy pan jako mieszkaniec Gdyni, czy ewentualnie jakikolwiek dziennikarz ma prawo wejść na posiedzenie jury konkursowego przy konkursie filmów polskich, fabularnym konkursie filmów polskich?
Jeżeli by się to działo na terenie Urzędu Miasta, to tak.
No, ale to się nie dzieje na terenie Urzędu Miasta.
Jest to miejsce publiczne i to się dzieje, w tej chwili jesteśmy na terenie Urzędu Miasta, w miejscu publicznym, tak?
Gdziekolwiek by się... Ale... Ja
I tu to jest miejsce otwarte i ustawa o samorządzie mówi, że wszelkie komisje, posiedzenia komisji, posiedzenia Rady Miasta, wszelkie, żeby nie zacytować, posiedzenia ciał, które pochodzą z wyboru, tak, są jawne.
ale miejsce... Tak. Tak.
I jest to kategoryczna zasada. Tak?
Oczywiście, że tak.
Mógłby być ewentualnie pewien wyjątek od tej zasady w bardzo szczególnych okolicznościach. I te szczególne okoliczności reguluje ustawa rzeczywiście o dostępie do informacji niejawnej na przykład, ale też do ustawa o...
Nie, ustawa o dostępie do informacji publicznej, czyli jawnej w pełni, prawda?
Tak, też.
Więc teraz tak, pierwsza sprawa to ja panu odpowiadam dosyć konkretnie, pan natomiast zadaje rozbudowane mocno pytania,
Konkretne pytania. No chciałbym się dowiedzieć jednak właśnie, czyli tak, ustaliliśmy, tak, bo on będzie jawny, rozumiem.
Werdykt tego naszego dzisiejszego posiedzenia będzie jawny, będzie uzasadnienie kandydatów, tych osób nagrodzonych podane publicznie, będzie podane publicznie, kto te osoby, to znaczy jakie są dane osobowe.
Przepraszam bardzo, szefowa panią ma coś super pilnego w sprawie jakiejś interwencji. Czy mogła pani teraz podejść?
Dobrze, już idę.
Tak?
Także ja panu może to przedstawię na piśmie, dobrze? Tak? Bardzo proszę.
No bo ja jeszcze nie jestem przekonany jeszcze, tak, bo chciałbym wiedzieć, ustaliłem jedno, że to są pracownicy muzeów, tak, i ja rozumiem, że oni nie chcą, oni są widoczni w tych muzeach, czyli generalnie ich wizerunek, no nie znam z imienia i nazwiska, na pewno nie znam, natomiast widuję ich, czyli ich wizerunek jest nawet publiczny moim zdaniem, natomiast danych osobowych ich nie znam.
Ja wiem, ale proszę. Znaczy, ja... Tak. Oni są pracownikami różnych muzeów. Nie wiem, czy pan ich zna wszystkich? Pan zna wszystkich pracowników muzeów? No właśnie, no.
Nie chciałbym nawet ich poznawać, natomiast chciałbym wiedzieć, w jaki sposób przeprowadzona jest przebiega tak naprawdę procedowanie na temat wyznaczania tych kandydatów. To mnie interesuje, ten mechanizm.
Proszę pana, no jest to posiedzenie, na posiedzeniu komisji dyskutujemy.
Nie interesują mnie ich dane osobowe, tylko sposób procedowania.
Ja teraz na posiedzeniu komisji dyskutujemy. Każdy z nas ma prawo udzielenia poparciu pewnej ilości kandydatów z uzasadnieniem, dlaczego te kandydatury zostały przez tę osobę poparte i wyłaniajmy w takiej procedurze osoby, które uzyskują największe poparcie i w tym momencie uzyskują, są nominowane przez komisję do decyzji prezydenta do przyznania nagrody.
Czy
Proszę wybaczyć, jak pan widział, jestem zajęta.
to będzie w protokole z posiedzenia komisji? To znaczy ich nazwiska i imiona też się pojawią w tym protokole?
Tak jest. Tak, tak.
To znaczy, że to nie będzie tajne, bo ten protokół jest dostępny publicznie.
Zostaną ujawnione nazwiska i imiona osób, które zostały wyznaczone do nagrody. Natomiast nie wszystkich kandydatów.
Czyli kandydatury nie, czyli ten protokół nie będzie pełny, tak?
Nie.
Rozumiem.
Moim zdaniem będzie pełny.
No jeżeli nie będzie zapisu w nim kandydatu, czyli to, o czym dyskutowaliście, to on nie będzie pełny, ten protokół.
Proszę pana, ja coś panu powiem. Ja bardzo pana przepraszam, ale jak pan widzi, jestem zajęta, wzywają mnie obowiązki też służbowe, w związku z tym bardzo...
A zazwyczaj ta Komisja Kultury, ona zaczyna się o 15, w tej chwili jest 15:47, to ile czasu pani przeznacza na taką Komisję Kultury?
Jak pan widział, na dzisiejszym posiedzeniu mieliśmy tylko jeden punkt i na ten punkt przeznaczyliśmy 35 minut.
I to był akurat ten punkt tajny.
No właśnie.
No ale są cztery punkty, no fakt, one są porządkowe w zasadzie, a ten jeden punkt był akurat tajny.
No więc właśnie.
To można było od razu napisać w rozkładzie w biurze miasta, że to jest tajne posiedzenie Komisji Kultury, bo ja się dowiedziałem o tym właśnie z biura Rady Miasta i tak by było może najprościej, ja bym się wtedy nie śpieszył i nie przychodził.
Już, już. Dobrze, dobrze, na drugi raz tak zrobimy, tak?
Dziękuję bardzo pani za udzielenie wywiadu.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Miłego dnia życzę.